Siemanko, witajcie na kanale KrystekTeam. Ja jestem Filip, a w dzisiejszym odcinku wjeżdżamy na most, który już jest po remoncie. Zobaczymy, jak to wygląda. Sam jestem ciekawy, jeszcze nie wjeżdżałem. Zobaczcie. Ej, ta balustrada się świeci. Kurczę. No ładnie jest. No pierwsze wrażenie jest po prostu... Nie wiem, czy to widać na kamerze. Ta balustrada jest dosłownie... No nowa. <laughs> Kurczę. Fajnie to wygląda, no. Powiem szczerze, że no jestem, kurczę, pod wielkim podziwem. Naprawdę. Bardzo fajnie. Dawno tutaj nie byłem. Dużo razy tutaj jeżdżę. Lubię to miejsce. Świeże powietrze nad wodą. Mega sprawa. Tam jakieś dziewczyny konkursy robią. Fajnie, coś się dzieje. Oby się tylko pogoda nie zepsuła. Zawracam, jadę dalej. Zobaczymy. Kurde, ale ja tu dawno nie byłem. Masakra. <laughs> Kurczę. Jest troszeczkę. Okej. Spokojnie. I jedziemy pod górę. Spoko, spoko. No naprawdę. Fajnie. Jeszcze widzę, tutaj nie można schodzić tędy na dół, ale już jest zrobione, że można wchodzić. No mega, naprawdę, wygląda to kozacko. Trzyma się. Nie rusza się. Zobaczymy w innym miejscu. Nie, nie ma szans. Nie ma szans. Bardzo dobrze zrobione. Super. Gratulacje dla was, panowie. Podoba mi się. Bardzo ładnie. Obrócimy się teraz i tak to wygląda. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw subskrypcję oraz łapkę w górę. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.